A tak sobie pomyślałem, że sobie coś nagram o funduszu i trybunale kwantowym. On został, z, on został stworzony, czyli zarządca, czyli Jam jest, stworzył ten fundusz i trybunał tak, aby nawet zarządca nie może tego zamknąć. <laughs> Tak, tak, bo to ego nie może tego zamknąć, a miłość absolutna, no to tam tylko, ona tam tylko jest, bo to jak ego dochodzi do pewnego poziomu, widzi, o fundusz, o tu kasa, o, ja, ja, jak tu zgarnąć dla siebie, nic nie zgarniesz. To tylko wchodzisz tylko, że, żeby się, żeby się poparzyć, no bo przecież po co komu ochroniarze, nie? Kiedy przecież bierzesz odpowiedzialność za siebie, z, z ochroniarzami przyjeżdżasz. Ochrona sama w sobie to jest w nas. Ale nie zmieniam tematu, fundusz i trybunał. Więc on został stworzony na jednolitym prawie dla wszystkich, także zarządca i wszyscy, wszyscy tam są jedni. To jest to samo, tylko każdy zarządza swoją energią w tym funduszu, czyli co, że tak powiem, rozliczyłem, to wraca do mnie. Czyli co posprzątałem, to wraca do mnie jako indywiduum i każdy tak ma w funduszu. Czyli dzieci, które sprzątały miasta, otrzymują energię miasta. Dzieci, które posprzątały swoją posiadłość, otrzymują energię posiadłości. Dzieci, które posprzątały gminę i tak dalej. Więc to o to w tym wszystkim chodzi, tylko i wyłącznie. A tak to wszystko jest tam w jednolitym prawie, a Trybunał Ziemi to już w ogóle, kochani, jest kosmos, bo to jest dwanaście poziomów. To jest tak zwane dwanaście niebios. Yy, tutaj macie dostęp do wszystkich niebios, które są możliwe w ogóle. Tutaj. To jest zapis pierwotny tej matrycy, kochani. To jest właśnie ten Trybunał Ziemian O P P T i tam jest wszystko zapisane. W języku światła, w języku kwantowym, w języku Akturian, Lirian. Tam jest wszystko zapisane we wszystkich em, rasach i gatunkach. To jest e, każdy, kto bierze udział, każda rasa, każdy gatunek, który bierze udział w odbudowie Nowej Ziemi i bierze udział tutaj w tym pięknym spektaklu Stwórcy z wdzięcznością. Tam też wszystko jest dla wszystkich. To jest, to jest tak stworzony dokument, kochani. E, to jest stworzony dokument przez Ojca i Matkę Wszechmogącą. Ten dokument sam w sobie ma tyle światła, co to wszystko, co tu jest. No, jest to, nie jestem w stanie tego nawet przełożyć w ten sposób, w sposób Nie ma słów, nie, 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 nie ogarnie, no nie ogarnie. Więc nikt nie może nic zamknąć i nic nie może nic otworzyć. To już zostało otwarte, to jest i to służy jako narzędzie dla dzieci, które posprzątały, żeby się uświadomić po sprzątaniu, co było stare i to zostawić i budować sobie na starym nowe, tylko ty już starego nie widzisz, bo go nie ma, bo ty to po posprzątaniu już tego nie ma, ty wiesz, że to, to jest taki tak jakby zapis, ty, ty masz, ty możesz się wrócić, ale nie ma już napięć, bo to już ciebie nie dotyczy. Ty już to oczyściłaś, czyli ze swojego ciała. Bingo. Amen. Więc, kochani, Trybunał jest wszędzie, bo to kwantowy trybunał, czyli atom, atom, Adam, pum, staje się atomem, wchodzę we wszystkie cząsteczki. I tak jest podpięty fundusz i trybunał pod każdy atom, każdą cząsteczkę tutaj na ziemi. Więc wszystko jest energią i gdzie ta energia, gdzie te linie idą, to jest właśnie zarządzanie swoją energią, gdzie ta, gdzie uwaga, gdzie ta energia idzie, ja ją później potrzebuję pozbierać. To jest ta, to już jest ten trzeci stopień subtelności, czyli te czterdzieści dni, kiedy wchodzę już na, łączę się tu z ziarenkami piasku, łączę się ze wszystkim i wtedy widzę te wszystkie linie połączenia. To jest, kochani, to jest kosmos. Dla tego, kto to już doświadczył, to jest stan najwyższych wibracji. To są już, to są już wibracje pięć tysięcy herców, dziesięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej. Ale ona się, ona się już zaczyna przy siedmiuset hercach. Już błogostan, już jak wchodzę w błogostan, to już jestem, już to zaczynam widzieć, ale to jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej. Więc i te mundurki właśnie, do których jesteśmy, czyli wielowymiarowość podpięci, one są dostrojone do częstotliwości. Czyli wibruję, wchodzę na następny pokój, wibruję, później wibruję, wibruję, wibruję. I to są te niebiosa, przechodzę z niebios do niebios, bo każde niebiosa, no to można powiedzieć inny mundurek. Hmm. I, I oczywiście ujmę to w ten sposób, że ten to jest najmniejszy, jeśli można tak mówić, a tak naprawdę największy. <laughs> Bo to góra się łączy z, z, z ziemią i ziemia się łączy z górą, że tak powiem. Choć wszystko jest też pod ziemią. No i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, historia historii, ale tak, to tyle. Ja czuję, że to jest właśnie taki piękny przekaz tego, że każdy zarządza swoją energią w tym funduszu i trybunale i co posprzątałem, ile rachunków wystawiłem, to do mnie wróci już w tej świadomości jam jest.